Siemaneczko, z tej strony ja, Bellastar, w dzisiejszym odcinku ze mną jest...
Trzymek!
I dzisiaj jesteśmy na moim Minecrafcie survi, który był prywatny, ale zaprosiłam do niego Szymona. No i mamy żelazne zbrojki i dzisiaj będziemy odwiedzać świat. Jakby co, ja sobie to później wywalę, jak znajdziemy lawę.
Mogę założyć.
Zamknij. Słuchajcie, bo wcześniej... Dobra, to ja postawię skrzynkę, do której włożę niepotrzebne rzeczy. Ja też włożę niepotrzebne rzeczy, na przykład te nasiona. I dzisiaj będziemy obrabiać całą wioskę.
A łóżko mam postawić sobie?
Tak. Ja mam kurczaka, więc weź sobie kurczaka. Tak, kurczaka. Bo ja mam te inne rzeczy. Weź kurczaczka. Weź cały. Dobra. Bo ja mam buraki.
Mam kurczoka.
Zrobiłam hodowlę buraków. Raczej wieśniaki założyli hodowlę buraków. Dzisiaj naprawdę będziemy rabować wioskę. Czyli wszystko, co w tej wiosce będzie, to...
Zabieramy! Może diaksy?
Jak coś będzie?
Jest noc?
Nie jest dzień.
To wychodzimy?
To dobra. Ale jakby co? Błagam, nie umieraj. Bo ta wioska, dobra. Dobra, to wchodzę na drzewo i patrzę, czy mobków nie ma. Nie ma. Ja rabuję zamek najpierw z innych rzeczy.
To ja z tobą, bo zamek jest duży.
Dawaj zamek! Dawaj zamek! Dzisiaj będziemy robić wyprawkę.
Czyli cały zamek niszczymy, tak?
Nie, weź pochodnie, weź pochodnie. Albo ja wezmę pochodnie, ja wezmę pochodnie.
Trzeba wejść na górę.
Weź też schodki! Się przydadzą do naszego domku, który będziemy robić.
Ty weź.
I dzisiaj będziemy musieli...
Co? Nic nie ma w zamku? A jest wyżej jeszcze.
I wszystko zabieram. Ja muszę wziąć pochodnie. Ej, drabinki zabierz. Nie pomyśleliśmy o drabinach. Ej, drabinki zabierz. Ja idę obrabować ich z plonów.
Bo nie mogę zejść.
Ja idę ich obrabować z plonów.
Nie! Ja sam rabuję. Ja rabuję plony, ty kopiesz domy, okej? Wszystko z domu zabierasz.
Ale z środka.
Książki, no książki, wszystko. Craftingi, wszystko.
Cześć, villager!
Ja rabuję plony, ale villagerów nie zabijaj.
Zabiłem jednego.
No nie zabijaj. Dobrze, że tu nie ma golemów. Aby ci dali. Ja rabuję ich z plonów. Nie będzie, słuchajcie, plonów. Hehe. Hehe.
A mogę ci zabrać kanapę?
Zabierz wszystko.
Dzięki!
Nasionka mi nie są potrzebne, więc odłożymy je do... Więc je wywalimy.
Kanapę mu zabieram w częściach.
Ej, nasionka zabieramy też, bo przecież będziemy musieli z czegoś zrobić naszą hodowlę jedzenia.
O, niechcący wziąłem 2 kilofy.
Kilofa nie bierz.
2, 3 znaczy.
Nie bierz. Ja, słuchaj,
Villager, potrzebne ci są drzwi? Nie, dobra, pa.
bierz wszystko.
Niepotrzebne, powiedział, że mu są niepotrzebne drzwi.
Rabuj. Nawet dirta rabuj. Szkoda, że nie mamy gąbek ani coś tam.
Chcesz gąbki?
Ale nie woda właśnie. Jak założymy naszą hodowlę?
Potem się zniszczy.
Dobra.
Dobra, już nie będzie.
Ja będę rabować te, a ty domki. A potem będziemy kopać pod domkami, bo tam są opuszczone kopalnie. Okej?
Zabieram biblioteczkę.
Ja rabuję ten, wiesz co, czyli te, które dają światło. Czyli pochodnie. Pochodnie mi dajesz, okej? I kopiemy później pod domkami. Jak znajdziemy opuszczoną kopalnię, to kopiemy, może znajdziemy więcej żelaza.
A po co są panu okna?
Słuchaj, Szymek, nie ususzaj wody, bo jak znajdziemy kiedyś żelazo, to ją weźmiemy.
Po co panu okna? Czym się kopie okna naj?
Ja już mam... Nie da się wykopać okien. Tracą.
No właśnie. Po co okna komu?
A ile buraków my mamy?
A panu jest potrzebny trochę sufitu?
Człowiek.
Pan jakiś powiedział mi, że mu sufit nie jest potrzebny. Ja mu niszczę całą chałupę.
Co ten villager robi? Ej, ty to widzisz?
A ja mu trochę chałupy zniszczę.
Szymon spojrzy na mój ekran! Patrz, co on robi!
No a ja gościowi jakiemuś...
Ile buraków!
A ja gościowi trochę zniszczyłem chałupę.
Mój burek. Mamy już 54 buraków. Przepraszam, 57 buraków.
Nie, nie chcę.
Lubisz buraki?
O nie. Co ja zrobiłem?
Lubisz buraki?
Ej, widzę pułapkę, pa. Pa, widzę pułapkę. Pa, tam.
Deal tam jest trochę.
Wieśniak, odsuń się!
Deal tam jest potrzebny.
Ej, wiesz, czy mi się wydaje? Ej, wieśniak też sadzi! Ej, wieśniacy sadzą. Czyli będziemy musieli zrobić rozmnażarkę wieśniaków.
No co myślałaś?
Dobra, ja... Wiesz, co ja robię? Niszczę im. Nie robimy! Hodowli nie można!
Ja zabudowałam studnię, żeby nikt nie wpadł.
Ja kopię dirta, by nikt nie zrobił. Pa, wszyscy, oni nam też kradną plony. Pomóż, Szymon! Też kop plony! Bo oni sknerzy.
To ich zabijmy, potem się...
Ale musimy też kiedyś zrobić rozmnażarkę. O nie! A masz, nie możesz! Nie możesz! Nie możecie kraść naszych plonów.
Czyli zabijamy.
No ale też niszcz to wszystko.
Czyli niszczymy wszystkie domy, tak?
No.
Mogliśmy zrobić TNT.
Jak niby?
Nie wiem. Po jaki fajny chałupka.
To tego co...
Jakiemuś villagerowi nie jest chyba potrzebny dach. Tak mi powiedział.
Ej, chyba się zbliża noc.
Co rzeczy mi znikają?
Zbliża się noc! Szymek, zbliża się noc, chodź do domu. Szymek, zbliża się noc.
Trudno.
Chodź, żeby się nie zabić.
Idę.
Nie możemy się zabić.
Zaraz przyjdę. No ja już mam tak mało HP, że hej.
Bo mamy świeżo, świeżo ukradzione rzeczy.
Nieźle powiedziano. Już idę.
Nasionka.
Może lepiej oboje niszczymy ten sam dom.
No, ale ten, w którym na razie mieszkamy, nie. Chodź, weszłeś?
Nie mogę. Nie.
Szybko. Ja to zalepię specjalną skałą.
Ja już śpię.
Ja też. Dobra. Dobra, tu mamy różne nasionka.
Jaki ja głodny jestem. Gdzie mój kulcak?
Ty nie masz plecaka?
Nie mówiłem, że mi rzeczy znikają.
A to czekaj, masz crafting?
Tak.
Dlatego postaw, ja ci zrobię chleb.
No. A u mnie?
Masz 11 chlebów. Masz.
Biorę piecyk i będziemy musieć... Mam dla ciebie bojowe zadanie. Masz drewno? Ale nie takie deskowe. Mam dla ciebie bojowe zadanie. Szymek, naprawdę mam dla ciebie bojowe zadanie.
No.
Idziesz do lasu i nam ścinasz drzewa, bym ci mogła przepalić mięso.
O nie, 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 nie.
Idziesz nam przepalać?
Nie.
Czemu?
Nie. Ja kopię. Ja teraz będę się zabierał za największy dom we wiosce.
Czyli za zamek?
Nie. Zamek już jest okradziony.
Ej, musisz być czujny.
W czym?
Bo mogą moby być.
Co mogą być?
Mopki!
Aha.
Dobra, a teraz...
Ja wpadam komuś na chatę przez szybę.
Słuchajcie widzowie, robimy teraz legendarną rzecz.
No.
Kopię pod domek.
Idę z tobą. Gdzie ty?
Nie kop tego jednego bloku.
Którego?
Tego, na którym ja stoję. Bo ja robię nam schody.
O, gdzie ty?
Pa, nie kop tych dwóch bloków. Nie kop tych dwóch bloków.
Ho?
Pa. Bo ja robię tu... Pa. Nie. Musimy...
No i co, nic nie ma.
Ale ja kiedyś kopałam dużo więcej niż ty tu. O nie, muszę iść po pochodnie.
Ała.
Sorry. Muszę iść po pochodnie.
To idź, pędź.
Jak mi się to udało? Jestem... Widzę zombie. O kurde.
Trudno, to do niego nie podchodź.
Ja uciekam. On mnie goni.
Mhm.
Jeszcze mamy ubudowę w domku. I zamuruję. I muruję. Panie wejdzie tędy.
Jak wybuchnie?
Ale to nie jest creeper.
To ja co?
To jest to zombie.
<clears throat> To jak zombie nie ginie?
Zombie ginie właśnie.
No to dobra.
O kurde, mamy mało pochodni.
Ja kopię.
Musimy... Ja idę po wyprawę po pochodnie.
Mam jaskinię!
Serio?
No, tam jest.
Kopalnię?
No.
Nie ma.
Tam była, chcesz zobaczyć?
Serio? Wow! Tylko najpierw musimy, wiesz co zrobić? Napad. Napad na różne domki z tych. Masz pochodnie? Masz jakieś pochodnie?
Nie.
Dobra, to idziemy do jakichś domków po pochodnie.
Dobra.
Jakby to puszczam piosenkę mniej niż zero. To mi się spodobała. Kurde, nie ma w tym domu. Jest tu najwyżej jedna. Ej, to jest chore.
Matko Boska, coś mi się... Wyłączcie. Włączyłem niechcący powolne chodzenie. Dobra, już wyłączyłem.
Czyli niby sikanie. Ej, w tych małych domkach są takie dywaniki, to nam się przyda. Będziemy mieli dywany.
Dobra, ja idę chyba napadać. A, to ja zniszczyłem ten dom.
Ja idę napadać inne domy.
Ja idę napaść na ten największy.
Czyli na które?
Na ten o.
Tam nic nie ma.
No i co? Ja mu zrobię takie przejście. To ja mu wyrównam domek. I mi za to zapłaci.
Ej, wiesz co? Słyszałam, że jak się postawi tutaj, to będzie można przez to przeskoczyć. Ej, można! Pa! Pa, Szymon?
No i?
Nie.
No, ja to za bardzo nie idę.
Lol. Zrobimy hodowlę czegoś i tak wtedy zrobimy. Ała. Ała!
Ja komuś dom naprawiam, bo ma źle zrobiony.
Chcesz mięso ze świni?
Nie. Ty, ja komuś dom naprawiam, bo miał krzywy.
Co?
Ja komuś dom naprawiam, bo ma krzywy. Dobra,
Ej, wiedziałeś, że w naszej kopalni...
zapłaci mi za dziurę w ścianie. Co wiedziałem?
Wiedziałeś, że w tym domku, w którym robimy kopalnię, były dwie pochodnie?
Nie.
Ja też nie wiedziałam.
Ej, wchodzimy do kopalni?
No to poczekaj. A ukradłeś już ten największy dom?
Tak. Tam nic nie ma. A ten nasz największy.
Ale nie nasz.
Większość domów przeżurawiłem.
Ja mam 9 pochodni, więc wystarczy nam na nic. Dobra, idziemy do kopalni.
Widzisz, jak mówię? No.
Tu ona jest, czy gdzie?
Tam o, dalej, tak o. Ha. Chodź za mną. Idziesz?
Ała!
Idziesz?
Spadłam! Idę.
No to nie.
A już wiem.
Kał. I w tym o, gdzie nie ma drzwi.
To się nazywa kochanie krów, pa. To się nazywa kochanie krów.
Schodzisz.
Dobra.
Czekam na ciebie.
Ja zjem surowe mięso, bo co ja jestem? Nie zatrułam się. Ej, w ogóle dźwięki.
Idziesz, ja czekam.
Ja mam dźwięki na maksa. Idę.
Gdzie ty?
Zaświecić?
Tak. I tu mamy cave'a.
Cave'a?
Dawaj, świeć. Połóż kilka.
Wow, woda.
Ej, połóż tam dalej.
Węgiel! Zbieraj węgiel. Fajnie mamy cave'a. Ej, wy...
Ej, pa, ja znalazłem wejście.
Skop węgiel. Będzie nam potrzebne na pochodnie. O, żelazo!
Ja nie zbieram.
A ja... Mi potrzebne na wiadro. Ja chcę okraść ich z Ja chcę okraść wioskę z czegoś większego, z wody. Wow, ile tu węgla.
Zobacz, ile ja mam.
Jaki masz level? O, na razie żadny. Smutność.
A ty który?
Ja mam drugi.
Nie jest niepotrzebny level.
Mam 6 żelaza.
Ile to żelaza? A ile ja mam wunglu?
Pokaż, ile masz węglu.
No weź. Nie idź jeszcze, bo ja zbieram, a chcę expa.
To nie jest cave prawdziwy. Bardziej mnie ciekawi, co jest dalej. A ciebie?
Ty.
To ja...
Ja mam aurę.
Daj mi węgiel. Daj mi węgiel. Daj mi węgiel, mi jest potrzebny, by zrobić pochodnie.
Ja mam 20.
Czego?
Wungla.
Teraz ja mam. O, widzę kolejne żelki. I kolejny węgiel. Zaraz.
O, ile wungla!
Ej, gdzie my wchodziliśmy tu?
Domkiem. No weź, ja zbieram wungla.
Ej, a gdzie jest wejście do domu? O, a tam. Słyszałam spidera, czy mi się wydaje? Żeby nam starczyło na pochodnie.
Albo mi się wydaje, albo słyszałam portal. Albo widziałam portal.
Dlaczego?
Do Netheru.
No to zobaczysz zaraz. Chyba się robi noc. Się troszeczkę zaczyna robić noc. Więc radziłabym ci wejść z cave'a.
Ja nie wiem, gdzie jest wyjście. A tu.
Ja idę. Idziesz do domu?
Jak będziesz w domu, to mi powiedz, bo to muszę zobaczyć, bo nie. Na razie muszę odblokować przejście.
No to...
Ej, oddaj. Ej, oddaj ten klok. Masz klok?
Nie.
Masz. Oddaj. Nie stawiaj kupy. Ja muszę człowieku nam tu pochodnie zrobić.
Pa.
Więcej patyków! Patyki mi robić.
Idziesz spać, bo ja czekam. W łóżku. Nie możesz rano zrobić.
Karl.
Szybko.
Czy mi się wydaje? Czy ten... O, nie. Zrobię szarego węgla.
Możesz iść spać, bo ja czekam.
To jest epicka piosenka, mniej niż zero. Musimy iść dalej do cave'a, bo musimy znaleźć diaksy.
Tam nic nie ma. Co?
Po co ci diaksy? A co, nie mogę?
Ale teraz nie będę oddawał diaksów.
Mam 24 i 20.
Czego?
Pochodni. Jesteśmy bogaci z pochodni. Ej, diament. Jak nie będziemy mieli diamenty dla nas obu, to nie robimy zbrojek.
A to trzeba mieć 24 na zbroję.
Na dwie zbrojki.
Nie, 24 jest jeden set.
Czekaj, zamknę za sobą drzwi, by żaden wieśniok nie wszedł.
Nie mamy drzwi.
Nie. Bo Dawid mówi, że drzwi mogą zniszczyć.
Jakie kłamstwo.
Ale miałam baga epickiego, mówię ci.
Co?
Ale miałam baga epickiego, widziałam coś pod ziemią.
Co?
No ale nic nie zdążyłam wypatrzeć. Widzę zombie! O Jezus. Jak się wystraszyłam tego zombie.
Właśnie do cave'a nie idzie się jak dzień. Jest po nocy, od razu się nie chodzi.
Chodź do cave'a.
Spadam.
Nie bądź.
Schodź.
Ała! Nie niszcz tego bloku.
A dobra. Tego?
No nie.
Dlaczego? A dobra.
Dobra, co on tu po...
Horda zombie!
Co?
Eksmi.
Torch, torch. Mam dużo torczy.
A zrobiłaś wiaderko?
Nie.
Ile masz żelków?
Nie mam.
Ja zero, bo ci wszystko oddałem. A my mamy piecyk w domu?
Mamy. A co?
Nie.
Pomyślałeś, że nie mamy? Ej, idziemy dalej do cave'a, mam pomysł.
Dobra.
Chodź, robimy chat i idziemy tam.
Mogę iść na chwilę do domku?
Po co?
Muszę na chwilę.
Ja też zresztą muszę przepalić żelki, by zrobić nam ten wiadro i zabrać nam wodę. Jakby była lawa.
Ja właśnie chciałam iść po to samo.
No to ja idę.
No bo ja mam trzy żelki.
Ja idę. O kurde.
Mi zostawisz trzy żelki, a sobie weźmiesz resztę, dobra?
Jakby co pająk u nas był.
A zostawisz mi trzy żelki, czy nie?
Zostawię ci.
Dzięki.
Nawet tyle, ile zostanie. A po co ci te żelki?
Bo mi są potrzebne trzy.
Ja mam 7.
A mi są trzy potrzebne.
0.
No weź to tego schabowego, bo ja ci go zaraz zabiorę. Dzięki.
Idę po coś do przepalania.
Spoko, ja mam.
Masz?
A nie mam czym... Jak się przepalało?
Dorzucę ci.
Ej, ja mam deski, ja nie mogę przepalić.
Po deskami się nie da. Da się tylko z tym drewnem. Da się tylko normalnym drewnem, nie deskami.
Którym?
Ja już jestem. Już mam.
To ho.
A ile potrzebne?
Tak. Nie wiem, z więcej trochę, bo jest 9 żelaza.
Mam 7. Dobra, to muszę kolejne drzewko w tym samym kolorze.
Tak z 10 weź. 10 chyba wystarczy.
Ona też by chciała chować ze mną, zbierać diaksy i ścinać drewno. My razem jakby coś ścinamy drewno, a nie.
Tu jest pokazane, czym można przepalić. Węglem, drewnem, tym, płotkami, takim kamieniem.
Masz drewno. Masz, już się przepala.
Dobra, czekam. Mam jedno. Ja sobie tylko dwa wezmę.
Ja biorę drugie.
Ja już wzięłam drugie.
To ja trzecie.
Nie wiem, kto będzie pierwszy.
Ile wziąłem? Ja wziąłem czy ty?
Ty.
Tak? Idziecie się kąpać?
Ja nagrywam. Dobra, słuchajcie widzowie, my tu sobie jeszcze przepalamy i kończymy ten odcinek teraz, okej? Szymon, kończymy ten odcinek.
Pa!
Pa! W kolejnym odcinku zrobimy wiaderka.
Ja już mam.
Pa!